Sypialnia ma tylko trzy metry kwadratowe. Starczy miejsca na łóżko. Nie ma miejsca na szafę czy biurko, drzwi nie mogą się otworzyć. Dziecko tylko śpi w domu. Frustracja skłoniła dziecko do rozbicia sypialni i jej ponownego urządzenia. Pierwsze, spawa kwadratowym prętem ramę łóżka do ściany, umieszczając podpory pod spodem. Przykrywa to ekologicznym fornirem i dodaje duży materac. Używa naklejek ściennej do dekoracji. Tworzy dwa otwory wyłożone fornirem, jako szafki nocne. Instaluje włączniki i gniazdka do ładowania telefonu obok łóżka. Dodaje barierki i drabinkę, chroniąc przed upadkiem dziecka w czasie snu. Pod łóżkiem buduje szafę na ubrania. Stawia lustro na pełną długość, ułatwiając szykowanie strojów. Zamyka gazu zasłonę, tworząc garderobę. Biurko podłącza do okna, zapewniając dobre światło do czytania. Na ścianie obok instaluje regały na książki i figurki. Promuje dobrą nawyk czytania od najmłodszych lat. Spójrzmy teraz na efekt końcowy tej małej